Czy tam jesteśmy?
Jesteśmy.
Czy tu jesteśmy?
Jesteśmy.
Jesteś? Proszę Państwa, to jest finał Euro 2020. Włochy. Niestety z Anglikami, którzy oszukali.
Sterling, wciąż Sterling.
Ale skoro oni oszukali, to my dzisiaj z panem fantastycznym czajnikiem, czarodziejem zaczarujemy tak, żeby Anglicy nie wygrali tego finału, a żeby właśnie Włosi zdobyli ten tytuł. Ze mną też jest pan Ostry za kamerą.
Jak coś to widać, że ja jestem Italiano, ja dużo pizzy jem i pasty.
Jeżeli jakimś cudem jeszcze mnie nie znacie, ja jestem Zwykły Kibic. Wspomniałem, że to jest czajnik, wbijajcie do nich, wszystkie linki będą wszędzie. I wbijajcie również na Betclica, bo w niedzielę o 20:30 robimy live'a i zobaczymy, czy nasze przepowiednie, nasze czarowanie się sprawdzą. Was nie będzie.
No nas niestety nie.
Ale zaczarujemy tak, żeby było dobrze, także... Jakaś czarodziejska ten na początek coś?
No nie widziałeś czarodziejskiego uderzenia?
Aha. Chodźcie. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Sprawa wygląda tak. W półfinale Dania jak grała z Anglikami, to tam doszło do małego oszustwa.
Jak?
Sterling wymusił.
No prawda, prawda, wymusił.
Tak.
To odtworzymy to. Który z was jest Sterling?
A który jest bardziej podobny? Chyba Ostry, nie?
Nie musisz ty powiedzieć, że ty jesteś. <laughs> A czy ja jestem bardziej podobny?
W sumie jak tak patrzę, to Ostry jednak nie jest podobny, ja będę Sterlingiem.
Czyli ty jesteś Sterlingiem, proszę bardzo. Proszę Państwa, jakby ktoś nie widział, to tak wyglądała ta sytuacja z półfinału.
Wciąż Sterling.
I niestety sędzia za to podyktował karnego, panie Sterlingu, oszuście.
Proste.
To ja najlepszy sobie.
Co oszuście?
Dobra, to teraz czas na rzut karny. Sprawa wygląda tak, że w półfinale oni strzelili tego karnego, a my musimy teraz zaczarować tak, że jeżeli w finale dojdzie do karnego dla Anglików, nasze czary muszą wpłynąć na to, że oni go nie trafią.
Jak? Tak.
Okej, czy ja czaruję, bo ja jestem Duńczykiem, a ty jesteś Włochem, ty się bronisz.
Nie wiem, czy widzieliście, takie czary były, jak Morata karnego strzelał.
Także czarujemy. Nie ma!
Tak.
Dobra, robimy tak, a poczekaj, teraz zrobimy tak.
Jak? Jak?
Zrobimy tak.
Jak?
Jak będą wyglądać karne w wykonaniu Anglików, już wiemy. A teraz karne w wykonaniu Włochów będą dziecinnie proste. Dziecinnie proste. Proszę bardzo, Włosi, tego wam życzymy. Żeby teraz nie było łatwo, dla Anglików, żeby nie było łatwo.
Anglikom nie jest łatwo generalnie, no.
Właśnie, to zróbmy im sam na sam. I musimy zaczarować sam na sam, żeby nic im nie wychodziło.
Niesprawiedliwe, nie fair.
Odejdź stąd, Angliku. Piłko ma, piłko ma, masz się słuchać tylko mnie, czyli reprezentacji Włochów. Anglikom odskakuj, uciekaj i po prostu nie daj się trafić do bramki. A jak to się będzie działo w meczu? Patrzcie.
For fuck's sake!
Gubię się, super.
I co tam, Angliku, cienia się?
It's impossible to score.
No właśnie o to chodzi. Oszukiwaliście w półfinale, to macie w finale. Puh!
Fuck this shit.
Moi drodzy Państwo, skoro zaczarowaliśmy Anglików, to teraz pomóżmy troszkę czarami reprezentacji Włoch. Im sam na sam zawsze niech wychodzi super. Proszę, tutto bene.
Jak coś to widać, że ja jestem Italiano, ja dużo pizzy jem i pasty.
For fuck's sake! No! Dlaczego ja jestem blind?
Where are you?
Widzę completely nothing!
Why? Where are you?
Completely nothing! Kto mi zawiązał my eyes?
What happened? What happened? Oh no!
Oła!
Italy scored! Oh no! Italy scored! Oh no! No Włoch okiwa Anglika, no a Anglik, że mu będzie piłka skakiwała, ale poczekaj, na razie ustalimy, co się dzieje.
Albo rzucisz we mnie butem.
Dobra.
Now we gonna sprawdzić how to dribble.
Pizza!
Jak będziemy dryblować.
A, how to dribble!
Kto better dribble?
Kto better dribble robi?
Wygrywa pizzę!
Ten better.
Czy Włosi, czy Anglicy?
Oczywiście musimy zaczarować najpierw piłkę, żeby Anglikom ona nie sprzyjała, a Włochom, żeby fajnie się grała.
Super.
Ostry, weź tutaj piłkę do rąk, proszę.
Super.
Musisz zaczarować jakieś magiczne słowa, jakieś czarodziejskie sztuczki swoje. W takim razie sprawdźmy, jak z piłką poradzi sobie reprezentant Anglii.
<laughs> Kurwa, jeszcze raz.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, czekaj.
Chciałem odbić głową. Fucking sick! Fucking klapek! Fucking klapek!
Poradziłeś sobie słabo, Angliku.
Nie byłem weak wcale. To ty mi tutaj interrupt mi tu robiłeś.
Tak, to czas na reprezentanta Włoch, który zaprezentuje swoje fantastyczne sztuczki, tak samo jak podczas finału.
A tam Anglicy 4-0 z Włochami. Where ja jestem now? Where ja jestem?
In Italian ass. No dobra, chodźcie tu jeszcze. Oj, bo ostrość. Ona się ustawi sama, czy nie?
Oj.
Powinna, że jest auto.
Nie, autobus tylko.
O, to jest.
Czekaj, ja ci ustawię.
Dobra, jest.
Nie ma.
Nie wiem czemu. O, teraz.
O. Moi drodzy Państwo, jesteśmy. Póki co Anglicy słabo.
Niestety.
Włosi? Dobrze. Jo, oui, oui, nie, to jest po francusku. Dobra.
Si, oui.
Si, si, Milan, AC Milan, Juventus, Parma. Ale pytanie o was mam takie, jak my sobie wytypujemy wynik tego spotkania, bo wcześniej już założyliśmy się o stówkę. Ty mówiłeś, że kto wygra w całe euro?
Hiszpania.
Hiszpanie. Ja powiedziałem, że <coughs> Anglicy, a ty?
Hatfu! No oczywiście Włochy, no.
Oczywiście Włochy, a jeżeli chodzi o konkretny wynik w tym spotkaniu?
2-0 Włosi.
2-1 Anglia.
<laughs> Powiem wam tak, że czarujemy, czarujemy. Kurczę, 1-1 i w karnych Anglicy.
Anglicy w karnych?
No niestety. Dawajcie znać w komentarzu, co wy uważacie, a tymczasem poczarujmy jeszcze tak, jak Chiellini czarował Albę, żeby jednak to Włosi wygrali. Panie i panowie, mamy dogrywkę, także zapraszam zawodników obu drużyn do siebie. Proszę bardzo, panowie. Proszę bardzo.
Cześć, fajnie, fajnie.
Mister sędzia, może my
<laughs>
Proszę bardzo.
zaczniemy.
Nie, ale gdzie wy zaczniecie?
Spokojnie, spokojnie.
Wiesz, to jest nazwisko Chiellini? Wiesz, ile gra w piłkę? Chłopcy, weź spokojnie, no zaczniemy, zaczniemy.
Powinniśmy chyba my...
Nie, spokojnie.
Spokojnie, spokojnie. Zrobimy tak.
<laughs> Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
Orzeł czy reszka? Orzeł czy reszka?
Dobrze. Orzeł, no co ty, orzeł?
Reszka?
Reszka, dobrze, uwaga.
O, dobra, orzeł, no daj spokój, zaczynamy, fajnie, zabawa, bawmy się, bawmy. Strzelamy? Strzelamy? Fajnie? No.
Włosi zaczynają!
Fajnie.
Słuchaj, jestem tutaj z przegranym Anglikiem i chciałem mu zrobić wywiad po finale. No jak tam? <laughs> Co u was?
We did completely nothing wrong.
Tak, na pewno. Nie no, moi drodzy państwo, od nas na dzisiaj byłoby to wszystko. Czajnik, już wracaj, wracaj tam z Anglii.
Dzień dobry.
Dziękuję ci bardzo.
Nie ma problemu.
Zapraszam oczywiście do chłopaka. Wiecie, że on wbił milion na TikToku? Uuu. Tu. Milion na TikToku. Można powiedzieć, że ja za milionera, jak wbijecie do niego, jeszcze jakimś cudem go nie obserwujecie, zaobserwujecie, to też będziecie znali milionera. Ostry zakłada kanał 100K bez żadnego filmu. Jeszcze tego kanału nie ma, ale kto wie, może będzie. Jak chcecie, piszcie w komentarzu, że chcecie. No i na dziś od nas to wszystko. Pamiętajcie, żeby w komentarzu również napisać, jakim wynikiem według was zakończy się ten mecz.
Koniecznie zostawić łapkę w górę, bo to ważne.
Otóż to i widzimy się na wieczornym live'ie, bo tam też będzie się działo. Do zobaczenia. Włosi, au!